Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj jestem bardzo podekscytowana, bo w końcu zaprezentuję Wam moją kolekcję płyt winylowych. Bez obawy, nie zanudzę Was. Pokażę tylko kilka ciekawostek. Będzie także bonus dla widzów, dlatego zostańcie ze mną. Płyta winylowa była pierwszym nośnikiem, który dotarł pod strzechy. Historia zatoczyła koło i w tej chwili winyle znowu przeżywają szczyt popularności. Najbardziej znane i popularne są winyle czarne. Niemniej występują w przeróżnych kolorach, a nawet kształtach. Moja kolekcja liczy sobie ponad dwa tysiące płyt winylowych. Pasja ta i kolekcjonowanie trwa jakieś dziesięć lat. Można w niej znaleźć właściwie wszystkie gatunki, od jazzu po industrial, od rocka do soul funku, od popu do metalu. I tak obok Madonny można tu znaleźć Iron Maiden, czy obok Beatlesów Linkin Park. Oczywiście w moim zbiorze nie brakuje również płyt z polską muzyką. I to od tej starszej, przy której bawili się nasi rodzice, po całkiem współczesną, z hip-hopem włącznie. Najliczniejszą grupę, do której mam wielką słabość i sentyment, stanowią soundtracki, czyli muzyka filmowa. Sami powiedzcie, jak tu nie mieć słabości do takich tytułów jak Rambo, Miami Vice, Top Gun czy Ojciec Chrzestny. Oprócz tradycyjnych płyt z muzyką istnieją także winyle bez muzyki, tak zwane non-music, gdzie znajdziemy różne dźwięki, na przykład z odgłosami ptaków lub między innymi takie kwiatki z serii bezmuzycznej. Msza święta Jana Pawła drugiego po angielsku, instruktaż jak posługiwać się C B radiem i nauka języka, w tym wypadku języka irlandzkiego.
Swojego czasu miałam taką ułańską fantazję, że zbierałam płyty z motocyklami na okładce. Dziś została mi już tylko garstka. Jak widzicie, kolekcjonowanie winyli może być bardzo ciekawą przygodą. Jak wiecie, przez wiele lat udawało mi się pracować z winylami. Były to sklepy online, sklep stacjonarny w U K, później tłocznia winyli i C D w Warszawie, a obecnie pracuję w sklepie winylowym. Chodzą słuchy. To tyle ode mnie w tym odcinku.
A ja sobie gram na gramofonie, trali tralalala, trali tralalala. Zimą w domu, latem na balkonie, trali tralalala, gramofon gra. W pokoju panny Janki drżą szyby i firanki, jak w szale tam stale gramofon gra. Albowiem panna Janka jest gramofonomanka, od ranka do ranka wciąż gra. Syreny płyty wciąż kupuje panna Janka, pieniądze wszystkie w to pakuje i tak śpiewa wciąż. A ja sobie gram na gramofonie, trali tralalala, trali tralalala. Zimą w domu, latem na balkonie, trali tralalala, gramofon gra.